Pytanie ósme. Podczas spotkania, na którym odbywa się planowanie iteracji, zespół dzieli się ze sobą przemyśleniami na temat historyjki użytkownika. Właściciel produktu chce, by klient miał jeden ekran służący do wpisywania informacji. Programista objaśnia, że ta cecha posiada pewne techniczne ograniczenia związane z ilością informacji możliwych do ujęcia na ekranie. Kiedy kolejny programista mówi o ryzykach związanych z wydajnością, ponieważ informacje będą przechowywane w zewnętrznej bazie danych. Które z poniższych stwierdzeń najlepiej przedstawia wkład testera w tej dyskusji? No ewidentnie widać, że mamy różne opinie przedstawiciela, właściciela produktu i programisty. No i teraz sprawdźmy. Tester doradza, aby ekran dla historyjki użytkownika mieścił się na jednej stronie, aby w ten sposób zredukować nakład pracy potrzebny do automatyzacji testów. Nie. Znowu robimy, doradzamy, to jak tutaj widzimy, programista doradza względem, pod kątem swojej perspektywy, właściciel biznesu broni swojej perspektywy. No i teraz jeszcze byśmy dorzucili trzecią perspektywę. Zróbmy tak, jak testerowi będzie wygodnie. Nie, tutaj e, takich doradzeń, takiego doradzania nie potrzebujemy. B. Tester twierdzi, że użyteczność jest ważniejsza niż wydajność. Nie nam e, tutaj podejmować takie osądy. Tester nie jest osobą decyzyjną, nie jest osobą, która coś akceptuje. My musimy tutaj merytorycznie zareagować. C. Odpowiedź. Tester radzi, by kryteria akceptacji wydajności opierały się na standardzie maksymalnie jedna sekunda na zapis danych. Również nie doradzamy. I tutaj biznes powinien złożyć wymagania, jeżeli chodzi o wydajność. No i jedyna nadzieja w odpowiedzi D. Tester stwierdza, że historyjka użytkownika potrzebuje kryteriów akceptacji, aby być testowalną. No i właśnie, być może skupmy się teraz w tej dyskusji nad ustaleniem kryteriów akceptacji i wtedy nam wyjdzie, że to, co na przykład porusza programista drugi, ryzyka związane z wydajnością, może się okazać, że, nie, że nagle ich nie będzie. Może tutaj też jak te kryteria akceptacji podpisujemy, to może okazać się, że tych technicznych ograniczeń nie ma aż tylu, a może się wtedy też właśnie produktu podejmie decyzję, że jednak jeden ekran nie jest tak bardzo niezbędny. Więc na pytanie ósme poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.